Niezależnie czy na ścianie masz plakat swojego ulubionego zespołu, plakat z ulubionego filmu, czy może masz obraz Jońcy albo Picassa, potrzebujesz nowej lampy Argon. Rozszerzamy ofertę o obrazówki, kinkiety idealne na ścianę, kinkiety, które rozświetlą dzieła sztuki na Twojej ścianie.
Kolekcja lamp Miriam, czyli nowości Lato Argon dwa tysiące dwadzieścia cztery.
To czterdzieści, sześćdziesiąt lub sto centymetrów szerokości, dzięki czemu rozświetlisz naprawdę duże dzieło sztuki.
Kolorystyka lamp Miriam to kolor biały, złoty, a także klasyczna czerń. Lampy te zostały opracowane w oparciu o technologię L E D. Występują w temperaturze barwowej trzy tysiące kelwinów, czyli zastosowaliśmy tutaj względnie ciepłą temperaturę barwową.
Lamp obrazowych jest wiele na rynku, dlaczego więc wybrać Miriam od Argon? Solidna stal, możliwość regulacji, ale też wsparcie pogwarancyjne. Kupując Chińczyka nie wiesz, co się stanie z tą lampą za rok, dwa czy trzy. Kupując lampę Argon, wiesz, że na pasek LEDowy dajemy Ci pięć lat gwarancji, a później i tak możesz liczyć na nasze wsparcie.
Znajdziecie je na sklep kropka argon myślnik lampy kropka p l.
Oraz w szerokiej sieci dystrybucji stacjonarnie i internetowo.
Zapraszamy!